Cześć wam wszystkim bardzo serdecznie, ja jestem Król Minecrafta. Dzisiaj będziemy sprawdzali sobie, co dzisiaj doszło o tym, że nie mam itemów. W ogóle jestem tutaj, yy, zespawnowałem się tutaj, dokopa... Na, yy, na odcinku, wiecie, pamiętacie jakim, yy, zrobiliśmy yy, tam kopalnię, prawda? Zrobiliśmy tam kopalnię, jakby nigdy nic. Yy, ja trochę, nie wiem, może to odłożę. E, tam tutaj nie było, to odłożę. E, tutaj, gdzie zostały... E, ja tam, to, dobrze, przyznaję się trochę, ja tam trochę to wykopałem, ale nie aż tak. Popatrzcie, tu jest normalnie jakiś parkour. Ja tutaj już zszedłem, sam się bałem, ale postanowiłem, że zrobię to na odcinku. Patrzcie, tu jest jakiś parkour, tutaj chyba woda, żeby tutaj wejść. Nie wiem, co o tym myśleć teraz. Nie wiem, co to jest, nie wiem do czego. I w ogóle to jest oświetlone, zobaczcie. Tu jest złoto. To jest oświetlone, zobaczcie. Że tutaj oświetlone, więc tutaj ktoś był. A ja, ja tego nie oświetlałem, naprawdę. Także ktoś tutaj był. O, nie mam w ogóle itemów. Eee, kto jest wykopany? Tu jest jakaś krew, redstone, nie wiem, co to jest. Eee, może ja to pozbieram, ten redstone, ale nie mamy itemów, to jest najgorsze. I dzisiaj będziemy robili dochodzenie, co jest w tej kopalni i może tam są moje itemy gdzieś. Nie wiem, gdzie są. Nie wiem, po prostu zobaczmy. Tutaj mamy jakieś ochronę przed ogniem. Nie mogę sobie wziąć game moda, sami widzicie. O, e, ukośnik game. Nie mogę tego zrobić. E, e, więc no ja nie wiem, no naprawdę nie wiem, co się stało. Nie wiem, co się stało. Na pewno w, w następnym odcinku będziemy sobie odpracowywali te itemy. Mam nadzieję, że odpracujemy, bo nie jesteśmy na tym serwerze sami. No, halo, Minecraft jed-, jednoosobowy, ale, ale no, <clears throat> no, jeżeli ktoś nam takie dziwne rzeczy robi, no to my nie jesteśmy sami. No i ja, zaufajcie, ja tego nie zrobiłem sam, bo jakbym zrobił to sam, to bym miał game moda, tak? A nie, nie mógłbym tego zrobić. A, a tyle wykopanie do tej jaskini tego to mi trochę za, to mi by trochę zajęło i bym się nie wyrobił na odcinek. A moi drodzy, pytacie się teraz pewnie, dlaczego nie było odcinka ju-, wczoraj e, i dlaczego nagrywam to e, tak wieczorem teraz. No pewnie jak to oglądacie, jest teraz dzień w, e, w czwartek, a, a jak ktoś jest stałym widzem, to pewnie wie, że teraz to nagrywam.
Ym, słuchajcie, ktoś nam zrobił głupi kawał. Moim zdaniem tak to wygląda. Yy, albo nam zabrał gdzieś itemy, albo je po prostu gdzieś wyrzucił do lawy, albo tym podobne, prawda? I T P. E, także nie wiem, co się z tymi itemami, itemami stało. Wiem tylko jedno, że trzeba zabrać dużo jedzen-, jedzonka, bo nie, nie jestem pewien i nie chcę wiedzieć, co tam na nas czeka. Dobra, ja to może teraz sobie zjem. Okej. Okay. Te melony zawsze coś. Okej, tutaj są. Gdzie my tu mamy? O, tutaj są. Okej. Okej, tutaj sobie zrobimy. O, tutaj sobie zro-, napełnimy jeszcze jeden. Okej. Okej, tutaj napełnimy, bo nie mamy z tym w ogóle co robić. Więc napełnimy. Okej. Okej, to sobie zrobimy. I tam ile tutaj jeszcze jest tego? O, to my sobie od razu napełnimy. Okej. Dobra. To tu jest napełnione i naprawdę martwi mnie to, bo ja naprawdę nie wiem, co się z tym stało. I to nie tak, że ja sobie normalnie gdzieś odłożyłem te itemy do skrzy-, itemy do skrzynki, bo tych itemów najwyraźniej nie ma. Popatrzcie sobie. Ja tu nie mam żadnych moich itemów, no. Jest, są tylko jakieś wagoniki, nie wiem dlaczego. I jakieś tory i tym podobne. Naprawdę, ja tego nie rozumiem. I ja mam nadzieję, że gość się pokaże kiedyś. A moi drodzy, em, co z serią yy, Stare Miasto, czy jakoś tam, już się nie pamiętam jak się nazywa. Dlaczego tam w ogóle powstał Creeper, tego ja nie wiem. E, ym, seria e, nie, już będzie niedługo, a dokładniej, e, dokładniej będzie pod koniec grudnia, bo troszeczkę jakby powiedzieć, em, był problem z nagrywką. Y, tego chciałem dzisiaj nagrać, ale i pokonać dzisiaj Herobrina, ale się nie udało. E, więc spróbujemy to ostatniego grudnia zrobić, czyli Wigilię. Nie, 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 nie. Dobra. Eee, czyli w Wigilię, tak? Dobrze mówię? W Wigilię chyba. Tak, Wigilię, dobrze. Dobrze mówię. A je, patrzcie, jeden tu nieuważny ruch i spadamy. Mm, dobra. Y, także tak. Mm, mm, o, e, jeszcze co se...
A tam. Dobra, nieważne. E, pytacie się pewnie, co z serią. Mm, jak się nazywa ta seria? Jak się nazywa ta seria? A, tryb wieloosobowy. Wieloosobowy jest też zawieszony, bo ym, nie mamy niestety, ma, nie mamy niestety, ym, jakby to powiedzieć, no jest tak, powiem wam tylko tyle. Jest y, aktualizacja i no nie możemy po prostu wejść na serwer, tak? Jest aktualizacja. Chyba dla was to jest zrozumiałe, że jest aktualizacja i nie mogę sobie grać. Pewnie y, każdy tak ma, że ma aktualizację, chyba że niektórzy są hejterami, no to nie mają aktualizacji, mogą sobie grać kiedy chcą. Ale ja taki nie jestem, nie jestem hejterem. I co? No, ja tam nie chcę już schodzić na dzisiejszy odcinek. Po prostu ja dzisiaj sobie zbieram chlebek, dzisiaj luźny odcinek. Ja mam już pomysł, jak nazwę ten odcinek, bo to normalnie makabra, makabra co tutaj się dzieje. Eee, nie mamy w, w ogóle itemów. Nie wiem, straciliśmy wszystko. Nie wiem w ogóle dlaczego i ktoś to zrobił, bo ja tego nie zrobiłem. Tutaj macie moje słowo, że ja tego nie zrobiłem. O, tutaj już nasionka trzeba. Pyk. Muszę sobie. Okej. Okej. Pyk, pyk, pyk. E, pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Okej, poproszę tutaj wszystkie. Okej, e, wszystko, wszystko. Idziemy w kimkę i jeszcze opróżnimy te nasiona. Okej, pójdziemy spać. Okej. Dobra, wszystko. Dzień dobry. Okej, tutaj wszystko się dobrze układa jak na razie. Pyk, tutaj sobie zabierzemy. O Boże, to będzie trochę trwało. Okej. Okej. Chcecie w ogóle z jakąś osobą, bo ostatnio nagrywałem z Olafem i czyli z moim kolegą, sami chyba wiecie jakim. E, ostatnio nagrywałem z Olafem, z moim kolegą. Nie, no zupełnie tak nie ostatnio. No kiedyś tam nagrywałem, nie wiem kiedy, ale nagrywałem. <laughs> E, odcinek z Olafem, może będziecie chcieli. E, Odcinek znów z Olafem albo z kimś innym, nie wiem. E, także moi drodzy, e, to był odcinek normalnie taki luźny. E, przepraszam, że we wtorek nie było odcinka, ale wiecie, co się stało. Miałem takie sprawy swoje do załatwienia. Musiałem się uczyć. Ale tam, e, no tak, no tak to prawda, musiałem się uczyć. Ale już wracamy na, na bieżąco, wszystko będzie, mam nadzieję. A jak nie będzie na bieżąco, to będę wam zdawał znać. To sobie możemy mączkę kostną, bo nam jest niepotrzebna. czternaście mączki kostnej. Fajny wynik. Co ja tu jeszcze chcę? Mamy ochrona przed ogniem? Tak, ogniem. Ochrona przed ogniem mamy. W ogóle po co jest ten... Ojej. Czekajcie, ja mam pomysł. Tak nie można, a tak można? Okej. O! Nie, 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 nie tak, nie tak, nie tak. Okej, to sobie rozwalimy. To, to też sobie rozwalimy. Okej. Nie! Nie tak. Okej. Okej. Ajajaj. Ajajajajaj. O, ale dobrze, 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 to będzie dobrze. To ja chcę coś dobrze. Oj, nie, nie, nie dywan, nie dywan. Okej, tutaj sobie dywan. Pyk. Czy to wygląda jak krzesło? No moim zdaniem nie. Ale chciałem takie krzesło zrobić. O, siądziemy sobie i ładnie. Jeżeli ktoś nam tutaj przyniósł krzesło, to warto skorzystać, prawda? Ten tor, ten tor może tutaj zostawimy, nie wiem po co mi jest. Nie wiem, tu je może zostawimy. Naprawdę niepokoi mnie to, tylko że tu jest kopalnia. Niepokoi mnie to. I dlaczego tu jest kopalnia? Może co, ktoś napisze w komentarzu legendę o jakimś typie, który się pojawił zni- znikąd. Dlaczego ja nie mogę podpłynąć? O dobra, już mogę. Okej. To także czekam na wasze propozycje w komentarzu. A ja tymczasem będę kończył dzisiejszy odcinek. A może sobie tu zakończymy w kopalni, no. Także trzymajcie się. Dobrego dzieneczka. Pamiętajcie, że odcinki są tu w każdy wtorek i sobotę. Sobotę, no. No co? No to co? Trzymajcie się i dobrego dzioneczka. O, fajna perspektywa. Mi się podoba. O, czekajcie, mogę teraz... O. O, fajna perspektywa. O, nara. He.